Hej, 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 z tej strony Abaj i witam was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym Overwatchowym odcinku na moim kanale. No i słuchajcie, dzisiaj spotykamy się już po raz trzydziesty dziewiąty. Naprawdę bardzo tutaj szybko czas leci, dopiero to słuchajcie, tak naprawdę dwa lata, trzy lata temu zaczynaliśmy e, naszą serię, już mamy trzydziesty dziewiąty odcinek i naprawdę dużo z tego, słuchajcie, udało mi się nagrać do tej pory. W każdym razie, w każdym razie słuchajcie, tutaj nie przedłużając, dzisiaj obczajmy sobie nowego bohatera, który jak tutaj widzicie, no nosi dosyć ciekawe imię, bo to jest Baptiste. E, nie wiem, czy jest tutaj dobry odpowiednik w języku polskim. Wydaje mi się, że po prostu można to tłumaczyć jak ochrzczony, gdyż jest to nawiązanie po prostu do e, słowa baptysta. E, w każdym razie, w każdym razie, słuchajcie, jest to generalnie medyk. Kolejny właściwie medyk, kolejna postać wsparcia, tyle że tym razem z dużym naciskiem na strzelanie, czyli jest to, słuchajcie, coś, co w sumie staram się realizować łaską, czyli takie Battle Mercy, tylko że oczywiście w wydaniu tutaj em, specjalnie pod to przygotowanym. Po prostu ten bohater głównie tutaj stawia poza leczeniem na zadawanie też po prostu obrażeń, jest to troszeczkę inaczej zrobione. Natomiast jak to, słuchajcie, dokładnie jest, bo to, co wam teraz mówię, to są takie trochę moje domysły, troszeczkę z tego, co widziałem, tak to wygląda. To sobie zobaczymy w akcji, ponieważ ja jeszcze tym bohaterem nie grałem. Na chwilę obecną, kiedy to nagrywam, jest jeszcze na serwerach testowych, natomiast w przyszłym tygodniu, kiedy wy to będziecie oglądać, e, będzie on już prawdopodobnie na serwerach live. Czy o osiemnastej, kiedy pojawi się ten odcinek, nie wiem, może być to dwudziesta, natomiast w momencie, kiedy wy to prawdopodobnie oglądacie, już ten bohater jest dostępny w grze. Natomiast mówię, ja dzisiaj akurat mam chwilę, żeby coś nagrać tutaj, więc zrobię to troszeczkę wcześniej. Więc no, słuchajcie, tyle, że tak powiem, wstępu. Ja tutaj za chwilkę idę sobie szukać gry i zobaczymy się dosłownie za momencik. No i okej, ludziska, witajcie tutaj ponownie. Jak widzicie, znalazłem tutaj meczyk. Za chwilkę mówię, przetestujemy sobie naszego bohatera w akcji, pewnie jakieś standardowe dwa meczyki. Ehm, tutaj nie będę ukrywał, że no zawsze, słuchajcie, tak to wygląda. Oczywiście potem zobaczymy też sobie skórki i tak dalej. E, w każdym razie, słuchajcie, w każdym razie Baptiste, e, czy jakkolwiek mówię się go czyta. Generalnie ja mam taki problem, jeżeli jakieś imię teoretycznie występuje w języku polskim, bo wydaje mi się, że z racji tego, że pewnie to się z jakiejś tam łaciny wywodzi, em, imię takie w polskim jest, tylko że jest tak bardzo rzadkie, że po prostu nie jest to przetłumaczone i potem się zastanawiam nad wymową, ale chyba to się po prostu Baptiste czyta. No i tutaj, no nie wiem, chyba nie robię jakiegoś błędu. W każdym razie, słuchajcie, zobaczmy tu, co my tutaj mamy, bo przede wszystkim, jak mówiłem, nie grałem tą postacią kompletnie, odkąd została wprowadzona na serwery testowe, już tutaj troszeczkę czasu minęło, e, odkąd się to wydarzyło. Otóż tak, pod shiftem mamy tutaj takie jakieś pole, z tego co widzę. E, to jest, słuchajcie, impuls regeneracyjny. Okej, aktywuj, aby, aby uleczyć siebie i pobliż, pobliskich sojuszników. No dobra. Mamy też tutaj, słuchajcie, coś takiego. E, to jest jakieś pole z tego co widzę. E, pole nieśmiertelności.
Okej, czyli daje nam tutaj, rozumiem, jakąś tarczę i immunity na, na jakiś czas. E, tutaj mamy coś takiego, to jest, widzę, granatnik leczący. No i mamy też tutaj taki zwykły karabinek, który se strzela seriami po trzy. No okej, powiem wam szczerze, że jest to ciekawe rozwiązanie. Plus jeszcze z tego, co patrzyłem, mamy opcję e, skakania, która jest tak, jest dosyć, dosyć ciekawa. W sensie możemy tutaj się e, troszeczkę przyczaić i skaczemy. No okej, w sumie jest to całkiem, całkiem fajne rozwiązanie. Natomiast e, powiem wam szczerze, że jestem ciekaw, czy kogokolwiek tutaj trafię, ponieważ fakt, że możemy e, tutaj strzelać tak naprawdę takimi seriami, w sensie po trzy. E, dobra, to się w ogóle zboostujemy. E, Okej, tutaj sobie spróbujemy tego troszeczkę załatwić. Widzę, że oni to pole mają tutaj nieśmiertelności. Dobra, ciebie tutaj spróbujemy podregenerować. Bardzo mi się podoba, że tak naprawdę pod e, całą myszką mamy załatwione leczenie, w sensie, że nie ma takiego, wiecie, problemu, e, że nie, musimy się przełączać między tym. W sensie, ja na przykład odnoszę wrażenie, że pod tym względem Moira czasem może być problematyczna, bo mimo iż też lewy i prawy przycisk to jest leczenie albo zadawanie obrażeń, to jednak to tutaj działa troszeczkę szybciej, w sensie, wiecie, od razu mamy, od razu mamy ten ładunek e, pod, pod jednym i pod drugim. Jest to takie, no nie, mam wrażenie bardziej intuicyjne i szybsze do wykonania, chociaż no oczywiście, wiecie, podejrzewam, że e, taki był e, zamiar. Dobra, tutaj rzucamy to pole. Rozumiem, że to pole, mimo iż jest chyba polem nieśmiertelności, to tak na dobrą sprawę em, no nie jest ten, nie jest, słuchajcie, najlepszym rozwiązaniem, bo tutaj no dalej można zadawać te obrażenia, po prostu zbijamy taką tarczę. No wiecie, no nie da się tutaj mimo wszystko zrobić czegoś, co byłoby idealne. Podejrzewam, że jeżeli naprawdę byłoby to pole nieśmiertelności, nie dałoby się w ogóle obrażeń zadawać, no, no przyznacie, byłoby to troszeczkę słabe, a tutaj tak, no możemy, słuchajcie, to robić, w sensie on ma tą tarczę, możemy mu zbić te obrażenia i potem jeszcze coś tutaj ugrać, więc jest to fajne rozwiązanie. Chyba, chyba tak to działa z tego, co tutaj widzę, że możemy mu tutaj e, bardzo mocno to Um, słuchajcie, to, to życie tak naprawdę zbić. No okej, jest to fajne rozwiązanie. Natomiast bardzo mi się ten, słuchajcie, jump podoba, w sensie on tak, jak widzicie, jak go puszczę, to jeszcze przez jakiś czas jest, jest przez jakiś czas go mamy naładowanego, natomiast em, tak później, później musimy robić to od nowa. No i zobaczmy też, słuchajcie, tutaj ult, z tego co tutaj widzę, mamy takiego ogarniętego. Mamy tutaj taką tarczę, no dobra, to może tą tarczę byśmy tutaj sobie dali. To jest, rozumiem, jakaś standardowa tarcza, pewnie jak zwykle nieprzenikalna z jednej strony, przenikalna z drugiej. Zresztą zaraz tutaj zobaczymy, słuchajcie, jak mówiłem, nie grałem jeszcze. Egzobuty. Okej, no to, to akurat mamy. E, okej, okej, czyli to jest taka matryca, która, co tam jest? Matryca, która podwaja zadawane obrażenia e, i efekty leczące pobliskich e, sojuszników. Okej, fajne rozwiązanie, powiem wam szczerze, czyli jest to właściwie coś innego niż, niż sądziłem, bo chyba można przez to bez żadnego problemu przejść, ale jest to coś pokroju e, tego, słuchajcie, coś pokroju tej takiej, nie wiem, tego bębna, te, tego pierdolnika, który, e, który jest stawiany przez, przez e, Orisę. Generalnie u niej to wzmacnia, z tego co się tam orientuję, obrażenia. Tutaj mamy jeszcze dodatkowo e, inne, inne fajne perki. No, no fajne rozwiązanie, fajne rozwiązanie. Tutaj w ogóle nie podoba mi się fakt, że rzuciłem to troszeczkę za daleko. Dobra, tutaj spróbujemy się podregenerować i tego Hanzo tutaj też ogarnąć.
Dobra, tutaj widzę, że ciebie tutaj mamy. Okej, dobra, on załatwiony. Ogólnie tragicznie mi idzie, ale jak powtarzam, słuchajcie, przy każdym odcinku, to nie jest tutorial, to jest po prostu moje klasyczne nobienie. Ja nie gram w tą grę zbyt dobrze, szczególnie jak jeszcze, słuchajcie, odpalam nagrywanie, to mój skills po prostu leci na łeb na szyję, no ale to już chyba wiecie, to już chyba wiecie. Zawsze tak miałem i podejrzewam, że część osób, która po prostu zajmuje się nagrywaniem, albo w ogóle nagrywa, może tak bardziej powiem, nie wiem, czy w moim przypadku jest to zajmowanie się nagrywaniem, czy po prostu nagrywanie w wolnej chwili. Natomiast mam wrażenie, że u części osób, u dużej części podobnie to wygląda, że też jest taki miniaturowy stresik mimo wszystko, mimo wszystko, chociaż ja tam ogólnie, jak pewnie wiecie, staram się aż tak nie przejmować. W każdym razie, w każdym razie, słuchajcie, minutę tutaj mamy. Oczywiście, no, chyba tutaj nie wygramy, zresztą wątpię, żeby w taki był cel tego meczu. Natomiast powiem wam, że troszeczkę możemy sobie tutaj poskakać. Dobra, spróbujemy tutaj. Widzę, że taki skok na, no co najmniej te pięć, sześć, może siedem metrów. W sumie trudno oszacować. W Overwatchu tam troszeczkę trudno to obczaić w trakcie meczu, potem to oczywiście zobaczymy na obszarze testowym jeszcze. Jak to, słuchajcie, wygląda. Dobra, tutaj widzę, że mnie troszeczkę załatwili, to tak trochę za mocno. Tutaj chyba będę musiał, słuchajcie, częściej używać tych, jak one się nazywają, częściej będę musiał używać tego shifta i tych pocisków leczących, ponieważ to pole nieśmiertelności widzę, że no jest takie średnie, w sensie ono się za daleko, mam wrażenie, rzuca. Podejrzewam, że ono jest bardziej do leczenia sojuszników niż do leczenia nas, nas samych i przez to, e, wiecie, w momencie, kiedy ja sobie po prostu tutaj chcę tak na szybko na akcję pójść, to no to się, wiecie, kończy, kończy w sumie średnio. Natomiast, e, no, pewnie, pewnie taki jest tego cel. Dobra, tutaj widzę, że nasza Sombra e, troszeczkę, troszeczkę nas załatwiła. Dobra, i okej, czyli my mu zbijamy, dobra, z tego co, z tego co widzę, tak to działa. Zbijamy mu praktycznie życie do, do końca, ale jeszcze ten taki mu pasek zostaje. Okej, fajne rozwiązanie. No oczywiście nie pozwoliło nam to wygrać, ale cholera, kto by się, słuchajcie, spodziewał? Kto by się spodziewał? Grunt, że to nie jest jedyny mecz i tak naprawdę tutaj za chwilkę obczajamy sobie kolejny, ja natomiast sobie pyknę tutaj tak screenshota, bo w sumie wygląda to trochę niedorzecznie i rzadko się już takie rzeczy będą zdarzały, pokroju, nie wiem, pięciu baptystów, jak to będę mówił pięknie, jednej sombry. Natomiast no słuchajcie, ja póki co tutaj sobie opuszczam mecz, e, idę tutaj sobie szukać kolejnego, no i zobaczymy się oczywiście tutaj w kolejnym. Jeszcze sobie jeden mecz tutaj pogramy, potem sobie zobaczymy obszar testowy i skórki. Natomiast no, jak na razie słuchajcie, idę tutaj szukać sobie jakiegoś meczu. Dobrze, więc słuchajcie, kolejny meczyk prawdopodobnie zakończy się dosłownie tak samo jak, jak ostatni, ale no przynajmniej tym razem jest na Nepalu. Słuchajcie, bierzemy sobie oczywiście naszego baptystę, będę nawet chyba, będę go, słuchajcie, chyba tak nazywał, szczególnie, że podejrzewam, że tutaj źródło słów jest taki, że raczej nie zrobię, nie zrobię temu krzywdy, nie zrobię mu właściwie krzywdy, e, bardziej nie zrobię temu imieniu krzywdy, może tak powiem. W każdym razie, słuchajcie, tak w ogóle przypomniało mi się, że na dobrą sprawę za bardzo wam nic o tym bohaterze nie powiedziałem, w sensie jest medykiem, strzela i leczy.
Każdy widzi. Natomiast z takich rzeczy ciekawych to stacjonował on na Haiti, tutaj z rzeczy interesujących. I tak na dobrą sprawę jest to dosyć ciekawy przypadek, ponieważ on należał pierwotnie po wojnie, z tego co się orientuję, do Szponu przez dłuższy czas, czyli no, ta organizacja, do której należą ci źli Overwatcha oczywiście, pokroju e, żniwiarza w trupie wdowy i tak dalej. Natomiast e, później stwierdził on, że Szpon no nie jest to najlepsze rozwiązanie i postanowił walczyć z tym wszystkim. W sensie stwierdził, że tych, tym, którym należy pomagać, to należy to robić, natomiast no, nie będzie miał problemu, żeby takim osobom należącym do szponu, tym, którzy czynią źle, po prostu zaserwować kulkę między oczy, więc no jest to dosyć ciekawy przypadek bohatera. Właściwie nie wiem, czy tak sobie teraz patrzę, jest bohater, który postępuje innie, w sensie na, in, innie, właściwie inaczej, w sensie, że należał na początku, wiecie, do, do tych złych, a potem stwierdził, że a to, to jednak nie było to, jako, jako ciekawostka, słuchajcie, tak to, tak to wygląda. No i to chyba tyle takich najważniejszych rzeczy o nim. Właściwie mówi się, że ponoć znał się dobrze z Sombrą i możliwe, że będzie to wykorzystane w najnowszych archiwach, które rzecz jasna też będziemy obczajali sobie w momencie, kiedy wyjdą. Podejrzewam, że będzie to, wiecie, kolejne rozszerzenie tej historii Overwatcha, e, która działa się tutaj przed, no, faktycznym, faktycznym stanem dzisiejszym, no bo jeżeli interesujecie się generalnie historią Overwatcha, to taka, no, ciekawostka, to no, jakby nie było, słuchajcie, e, pewnie wiecie, że to wszystko się toczy, e, to co teraz właściwie ogrywamy już po upadku Overwatcha, w momencie, kiedy Overwatch jako organizacja nie istnieje. E, Natomiast te wszystkie rzeczy, które dotyczą eventów e, związanych właśnie z archiwami, czyli no, tak naprawdę najciekawsze, najciekawsze, słuchajcie, eventy, najciekawsze rzeczy eventowo właśnie opowiadają historię, która doprowadziła do takiego stanu rzeczy. I podejrzewam, że tutaj ten nowy bohater z racji, no, tego, że raz należał do szponu, dwa zna się z Sombrą i tak dalej, no może tutaj, słuchajcie, dosyć ciekawych rzeczy em, dostarczyć. W sensie myślę, że ta jego historia tutaj wpłynie na to, co się działo. Mimo wszystko byłoby to naprawdę interesujące. W sensie ja ogólnie tą historię tak jakoś śledzę, jestem, jestem po prostu ciekaw, em, ciekaw takich, takich smaczków, tego, jak to było, dlaczego to było, no rozumiecie, jeżeli kogoś to, to interesuje, to myślę, że też jest to bardzo, słuchajcie, fajna sprawa. Dobra, tutaj bierzemy sobie tego ziomka, em, tutaj bierzemy sobie tą tarczę, to ona akurat nam się na pewno przyda, w sensie oni nam tutaj e, będą, słuchajcie, ochraniać to wszystko. Dobra, tutaj bierzemy Genjina, nie, on, o no, no, o no, no, o no, no, Boże, Genjin, proszę cię, proszę cię, ziomuś. To nie jest to, to nie jest to. Dobra, tutaj chyba, słuchajcie, giniemy, no dokładnie. Ale i tak widzę, że, że się tam troszeczkę długo trzymaliśmy. Mimo wszystko to była całkiem dobra akcja. To naprawdę, słuchajcie, było to. Mimo mojego zerowego skilla, jak zwykle, no słuchajcie, co ja tutaj będę was oszukiwał, po prostu gram jak zawsze tragicznie. To, to jestem ja, to jestem ja. Nawet nie mam pojęcia, jaki, jakim cudem ja się trzymam raz złoto, raz w platynie. Nie żeby to był dobry wynik, ale mój skill to nie jest to, co... Yy, to nie jest to, co powinno mnie, słuchajcie, prowadzić aż tak wysoko. Ja to powinienem być w jakimś brązie albo silverze, a nie, a nie złoto platyna. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. Grunt, że no słuchajcie, u mnie nobienie to, to jest taki, to jest taki standard, jak pewnie wiecie.
Dobra, tutaj widzę, że e, tych ziomków tutaj mamy, ten sobie ładnie tutaj wyleciał. E, zresztą dostaliśmy jakąś asystę. E, tutaj mamy Genjina. Genjin jest w tym momencie takim troszeczkę wrzodem na tyłku, e, bo widzę, że tutaj nam się troszeczkę teleportuje, znaczy teleportuje, no skacze nam tutaj jak nadaktywne sześcioletnie dziecko z A D H D. Z drugiej strony nie mam pojęcia, czy on takim dzieckiem nie jest. E, jest w sumie, chyba jest z Japonii, ale... Znaczy chyba jest z Japonii, na pewno jest z Japonii, ale w jakim wieku? Cholera wie, podejrzewam, że może być już dorosły. I może to być troszeczkę bezsensowne mówienie tego w taki sposób, ale rozumiecie, rozumiecie. Dobra, tutaj widzę, że tego ziomka tutaj praktycznie mieliśmy. To pole nieśmiertelności, powiem wam szczerze, jak sobie teraz patrzę, to będzie, jak to wejdzie już na serwery główne, czyli mówię, prawdopodobnie dzisiaj, ewentualnie jak już to oglądacie, to już weszło, albo ma wejść za dwie godziny, nigdy nie wiem, czy to jest osiemnasta czy dwudziesta. Grunt, że e, no powiem wam szczerze, że to będzie pewien problem, bo to jest tak naprawdę bardzo złudne, w sensie, widzicie, oni nie mają tych pasków, ale nie można im nic zrobić, w sensie mają zablokowane te, te słuchajcie, jak one się nazywają, te punkty, punkty życia i co byśmy po prostu tutaj nie robili, jak bardzo byśmy nie strzelali, to po prostu nie, nie, nie możemy, nie, to by było za trudne, wiecie, no tak to, tak to wygląda, e, mimo, mimo wszystko, no ale myślę, że jakieś, słuchajcie, tutaj kontry do tego będą. Podejrzewam, że jak zwykle jakąś kontrę tutaj zasadzę łaską, no bo jak żeby inaczej. Eee, dobra, tutaj mi... No, o no, no, o no, no, o no, no. Boże, czemu ja tam w ogóle to pole rzucam tak daleko przed siebie? Z drugiej strony tam są sojusznicy, ale no to było bardziej dla mnie. Aj Boże, to jest po prostu nubienie w moim wykonaniu. Rozumiecie, rozumiecie. Dobra, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, czy my to, słuchajcie, wygrałem przynajmniej tą jedną rundę? W sumie byłoby fajnie, zagralibyśmy kolejną i może byśmy ten mecz szybko skończyli, byśmy przynajmniej mieli jedną wygraną tego dnia na serwerze, który w ogóle nie ma żadnego znaczenia, no bo wiecie, serwer testowy, on i tak jest zamykany w momencie, kiedy się nic na nim nie dzieje. E, natomiast, e, no i tak byłoby fajnie, wiecie, satysfakcja, jedno przegrane na rozgrzewkę, drugie wygrane. Rozumiecie, rozumiecie. W ogóle zobaczmy, słuchajcie, tak z ciekawości, jakie mamy emotki? Zobaczmy, o, standardowa emotka widzę. W ogóle całkiem, całkiem okej on wygląda, w sensie ma takie fajne, wzmocnione nogi. Dobra, może bandaż do tego, dobra, to było suche. No, dokładnie, może bandaż do tego. Boże, będę to spamił po prostu w tym momencie, to jest najlepsza, najlepsza, słuchajcie, kwestia. Mimo wszystko. Dobra, słuchajcie, siedem, sześć, tam pięć, cztery, trzy, nie umiem liczyć, dwa, jeden. No i dobra, słuchajcie, i lecimy, lecimy tutaj. Właściwie kolejny mecz. Eee, tak. Do, do you want bandage for that? No, no pewnie, że, pewnie, że chcę, no kurde, no to jest najlepsza kwestia, już to wygrywa po prostu, po prostu wszystko. Nie, a tak całkiem serio, to jest tak drętwe, jak to tylko może być. Dobra, tutaj widzę, że mam ten, e, mam latającą Farychę. Latającą Szczęsną. W ogóle, jak mówimy już o imionach, to Farycha w Overwatchu to jest, słuchajcie, Żeńskie imię imienia Fortunat, to znaczy po prostu szczęsny. I to jest, wbrew temu, co się może wydawać, nie, niekoniecznie nawet nazwisko, chociaż rzeczywiście takie nazwisko mamy, e, ale jest to też imię, w sensie Fortunat jest to normalne imię i w przypadku Fary po prostu znaczy to tyle, co szczęsna. Taki fun fact. Do tego strzelamy do Farychy generalnie, bo ona, ona się w ogóle Farycha nazywa w tej, w tej grze. Nie, a tak całkiem serio, to, to takie bardzo przydatne fakty w, w sensie, wiecie, jak, wiecie, co znaczy imię fikcyjnej bohaterki w grze. Fajna rzecz, nie? Fajna rzecz. Tak bardzo przydatne po prostu jak, jak niektóre, nie wiem, jak niektóre, słuchajcie, smaki pizzy. Niby, niby ludzie to zamawiają, ale z drugiej strony jest takie, ee, po co to istnieje? Każdy wie, że hawajska jest najlepsza, no nie oszukujmy się. <laughs> Nie, tak całkiem serio myślę, że e, akurat smaki pizzy mogą być bardziej użyteczne, e, nawet jeżeli to jest hawajska, e, od, od tego, od wiadomości, co znaczy dane imię, chociaż myślę, że niektórym to, słuchajcie, może się przydać. No mi to też by się przydała, nie wiem, większa pula szczęścia, żebym nie umierał tutaj od, od Bastiona, który się losowo tutaj postawił i zatłukł mnie po prostu w parę sekund. No ale nie można, słuchajcie, mieć wszystkiego. Tak, tak działa świat. Tak działa świat. Może, słuchajcie, ten odcinek będzie jakiś cholernie filozoficzny. Tak sobie teraz patrzę, że cholera, opowiedziałem o tym bohaterze, opowiedziałem wam, kim to, kim jest, jak się tym gra, chociaż rzeczywiście jeszcze sobie obczaimy to na obszarze testowym na szybko i zobaczymy też sobie e, skórki i inne pierdoły. Natomiast tak, no nie wiem, jakoś tak zeszło, widzę, na jakieś, na jakieś inne tematy, no ale, no ale niech będzie, niech będzie. Dobra, e, tutaj macie pole nieśmiertelności. Dobra, tutaj spróbujemy, spróbujemy was, was zatłuc. E, dobra, dobrze, spam, spam za pomocą e, mele, wygodne, wygodnie umieszczonego na klawiszu V, czy tam jakkolwiek, to V generalnie, widlaste, czy tam cokolwiek, właściwie to jest widlaste ósemka bardziej. Dobra, nie czepiajcie się, generalnie nigdy nie wiem, jak, jak się mówi, ale to jest chyba po prostu V. Chyba to jest V, no chyba to jest V. No niech będzie, niech będzie. W każdym razie wygodnie umieszczone mele, wcale nie powinienem tego przemapować na myszkę. E, no ale tak, słuchajcie, swoją drogą. Dobra, idziemy tam z powrotem. Widzę, że tutaj nasza drużyna zaczęła się troszeczkę ogarniać, bo wzięli tutaj jakąś kontrę, żebyśmy może nie wygrali e, aż tak, e, aż tak łatwo, w sensie, nie wiem, tak sądzę, albo żeby przeciwnik nie wygrał aż tak łatwo. Dobra, tutaj widzę, że tak średnio ta akcja wyszła. Hellboy, świetny, świetny nick swoją drogą, Bastionie, bardzo świetny, po prostu genialny, naprawdę, no ale niech będzie, <laughs> niech będzie, słuchajcie. Eee, zobaczmy tutaj, blisko śmierci, fajnie, że jesteśmy blisko śmierci jako cała drużyna, tylko wiecie co, tak ogólnie to ja bym chętnie ten mecz skończył dużo wcześniej, no ale, no ale skoro tak. Dobra, tutaj mamy naszego Reapera pięknego, dobrze, nie wiem, czy mam się cieszyć, zabił mnie po prostu tak łatwo, jak to tylko możliwe. Okej, okej.
Niech będzie, niech będzie. Dobra, dziewięćdziesiąt cztery, no dobra, tej rundy nie wygramy, ale kolejna, jakkolwiek by tutaj się do nas nie potoczyła, przynajmniej będzie ostatnia. Eee, no i koniec, dobra. No i słuchajcie, lecimy jeszcze tutaj jedną. Właściwie to nie wiem, czy w obliczu tego nie zrezygnować po prostu sobie tutaj teraz z obszaru testowego, no bo co wam tutaj pokażę. Właściwie chyba tą postać w tych trzech, no w czterech nawet właściwie, bo liczę tutaj sobie teraz, teraz tą rundach, no raczej, raczej widzicie, jak wygląda. Strzela się lewym, fajną serią, granatnik jest pod prawym, leczy, shift, no mamy tutaj takie fajne pole, e, tutaj mamy pole nieśmiertelności i mamy budki, które jak przytrzymamy, to możemy skakać wyżej. No i to jest tak naprawdę cała filozofia. Myślę, że co ja wam będę tutaj opisywał, to na obszarze testowym. Jakbyśmy przegrali mniej i nie używali tego wszystkiego już któryś raz, no to pewnie byłby większy tutaj sens, żeby to zwizualizować, ale myślę, że ten bohater jest tak prosty jak budowa cepa. No, w każdym razie, w każdym razie, słuchajcie, lecimy tutaj jeszcze raz. Oczywiście, no, po tym meczu jeszcze zobaczymy tutaj sobie skórki, jakby nie było, to akurat jest dosyć istotna kwestia. E, przydałoby nam się, słuchajcie, to zrobić. No wiecie, skórki są, są, są potrzebne. To jest prawidłowa rzecz, jeżeli chodzi o Overwatcha, w sensie trzeba się tym zajmować. Dobra, tutaj widzę, że e, troszeczkę ten bastion, troszeczkę ten bastion jest odporny, jest bardziej po prostu odporny na, na leczenie niż typowy nowotwór. W każdym razie, znaczy bardziej odporny na leczenie, właściwie bardziej on e, jest odporny na, na moje obrażenia niż na leczenie nowotwór. To właściwie chciałem wyprodukować, ale w sumie też nie wyszło źle, chociaż to troszeczkę zdanie nie miało sensu. Dobra, mniejsza, słuchajcie, z tym, zajmujemy tutaj punkt. Co bym tutaj nie biedolił. Dwie osoby na punkcie, jedna tam, e, za chwilkę oczywiście będą to przejmowali e, przeciwnicy, ale jacyś tutaj też oni widzę, że sobie wychodzą. Macko sobie poszedł, szanuję w ogóle za nich bardzo. Po prostu nick Macko i w ogóle dwóch tutaj wyszło tak swoją drogą. Ja podejrzewam, że już mają dość życia, tak jak ja. E, nie, tak całkiem serio to zdarza się, może też tutaj po prostu nie chcą już tej e, rundy ciągnąć w nieskończoność, bo to w sumie jest troszeczkę bez sensu. E, szczególnie, że to mówię, jest taki serwer, a nie inny. E, dobra, tutaj spróbujemy ciebie załatwić. W ogóle jedno pytanie, czy właśnie strzelając tym, strzelając pociskami leczącymi w ogóle zadajemy obrażenia, bo mi się nie wydaje, wiecie? Wydaje mi się, że o ile w przypadku na przykład Moiry możemy puścić ten pocisk i on chyba jakoś tam nawet zadawał obrażenia, możecie mnie tutaj poprawić, ale wydaje mi się, że e, nawet te leczące coś tam robiły chyba przeciwnikom, po, poza tym, że były po prostu rozpraszające, to tutaj widzę, że to żadnego efektu, totalnie żadnego efektu to nie ma i no lepiej po prostu nie marnować tego na przeciwników, bo po prostu kompletnie nic to nie daje. W sumie jedna, słuchajcie, zagadka mniej. Ehm, tak samo, no nie wiem, opóźnienie tego, słuchajcie, opóźnienie tego w ogóle pola nieśmiertelności. W ogóle widzę, że ten, tak Słuchajcie, tak odchodząc od tematu, okej, zaczęło mi padać za oknem. Pewnie wy to teraz słyszycie w postaci takich pięknych kropel, które uderzają tutaj o moje okno z prędkością cholernie, cholernie wielką. Nawet nie wiem, do jakiej prędkości się deszcz może rozpędzać. Nie wiem, jakaś, jaki jest limit tutaj w atmosferze. Wydaje mi się, że około dwustu kilometrów na godzinę, e, przy tym, gdzie się tworzą chmury, to jest jakiś maks, bo ludzie, którzy na tej wysokości mniej więcej e, ogarniają jakiś tam skydiving, to po prostu, e, no chyba do tej prędkości się po prostu rozpędzają, tak mi się wydaje. Ale no, jest to głośne, jest to, słuchajcie, głośne, więc jeżeli tam będziecie gdzieś słyszeć taki lekki szum, no to sorry, ale pogoda taka jest, nic na to nie poradzę. E, bywa, bywa, słuchajcie. Natomiast e, tutaj walniemy sobie w ogóle pole takie. E, dobra, muszę przestać używać tego, muszę przestać, słuchajcie, tutaj używać e, tego dziadostwa. Czemu ty tutaj masz pole? Czemu ty tutaj masz pole, dziadu? Dobra, tutaj się regenerujemy. E, I okej, okej, udało nam się to wygrać. Czyli nie było aż tak źle, G G, no dokładnie. Cześć tutaj Reinhardt, fajnie, że udało nam się tutaj to ogarnąć. Co prawda, no nie wiem, nie był to może najlepszy mecz, sami musicie przyznać, ale no niech będzie, niech będzie. Dobra, słuchajcie, opuszczamy tutaj naszego mecza, nasz mecz piękny. No i zobaczymy też sobie oczywiście tutaj skórki jeszcze, mamy tutaj jakieś archiwum, oczywiście to sobie pominiemy. No i tak, słuchajcie, Baptiste, e, skórki. Mamy oczywiście tutaj ich na razie niewiele. Mamy oczywiście rekolory, mamy klasyczną, mamy ble, e, mamy tutaj jakiś fioletowy, mamy oczywiście tutaj zielony, chciałem powiedzieć żółty, daltonizm silnie. Nie, tak całkiem serio, tutaj ten jest fajny z tych rekolorów, nawet ładnie wygląda. Zresztą tutaj macie też bronię odpowiednio e, na różnych, na różnych, słuchajcie, skórkach. Tutaj no, zwykłe rekolory, jakby nie było tutaj, co wam będę pokazywał. E, tak to, tak to wygląda, tutaj jeszcze macie klasyczną. E, potem mamy kamuflaż, okej, w sensie nie jest zły ten skin, ale nie wiem, jakoś nie ma takiej finezji, mam wrażenie, jest, jest taki... E, chociaż ten granatnik tutaj fajnie wygląda. Pustkowia już dużo lepiej, powiem wam, że Pustkowia już dużo lepiej, generalnie wygląda to naprawdę spoko, w sensie ten jego hełm i tak dalej. Kurde, fajna, fajna rzecz, naprawdę świetnie to wygląda. Troszkę w ogóle jak omnik taki wygląda, w sensie jakby to nawet nie był człowiek w tym momencie. No i oczywiście jego karabin tutaj też e, fajnie się to, słuchajcie, prezentuje. Dalej mamy oddziały, z, e, oddziały pustynne. Właściwie nie wiem, mam wrażenie, że ten kamuflaż pustkowy jest dużo lepszy. Ten nie jest zły, ma fajną tą zbroję w sumie, fajne podświetlenia. Ciekawe, czy to jest R G B, które można sobie tutaj zmieniać e, za pomocą jakiejś aplikacji od Razera, czy, e, czy innej, innej firmy, która tam produkuje podświetlenia. Właściwie Corsair chyba miał jakąś Asus? Chyba tak, chyba tak, ale nie chcę tutaj, słuchajcie, wchodzić w szczegóły. Grunt, że jego granat, granatnik wygląda spoko, on natomiast, nie wiem, ma okej nawet te, um, nie, nie wiem, czy to są dredy, czy bardziej takie warkoczyki, włosy ma generalnie spoko. E, siły specjalne już dużo lepiej, powiem wam szczerze, ta zbroja wygląda dużo bardziej badassowo, bo nie widać jego twarzy, plus jest taka fajna chromowana. Okej, wygląda to naprawdę, słuchajcie, dobrze. E, no i oczywiście granatnik również. Potem jest e, bukanier. Okej, to jest, powiem wam szczerze, chyba najbardziej fantazyjny skin, szczerze powiedziawszy, W tym momencie chyba najlepszy, jest dużo lepszy od tych poprzednich tutaj, ponieważ ma po prostu jaja i to nie jest jakimś realnym skinem, tylko czymś po prostu tak prześmiewczym, jak to tylko możliwe. No i mamy oczywiście tutaj pirata, akurat pirat też jest w porządku, ale ten poprzedni, mam wrażenie, ma dużo lepszą kolorystykę. I to jeżeli, słuchajcie, o skiny chodzi wszystko. Potem mamy oczywiście emotki. Boże, ten śmiech, słuchajcie, po prostu psychopaty. Dobra, e, nieźle, okej, to się poklepuje, okej. No dawaj, no widzę taka standardowa emotka, troszeczkę podobna do tego, co ma w ofercie Doomfist. E, przyklęknięcie, no to takie standardowe i rozpoznanie. To widzę, że korzysta z tego swojego coś. Ja podejrzewam, że to jest wykorzystywane do rzucania ulta czy coś takiego. E, potem mamy zwycięskie pozy, mamy podstawową, e, mamy czujkę, to się czujka nazywa, fajnie, fajna nazwa, wcale nie wykorzystywana w dowolnej innej grze na przestrzeni dwudziestu lat. E, mamy oczywiście tutaj pokój, no i mamy, suszymy ząbki. Okej, w sumie niech będzie. Um, potem mamy kwestię, to akurat sobie pominiemy.
A może bandaż do tego?
Ja, jak wiecie, nie przywiązuję do tego większej uwagi, poza tym zajęłoby to zbyt dużo czasu. Następnie mamy graffiti, tutaj akurat, e, no nie wiem, co mamy ciekawego. E, graffiti, graffiti, wybaczcie za mojego scrolla w myszce. E, zobacz, mamy Baptistę, e, potem mamy bogini, mamy coś takiego, coś takiego. Tutaj tak, słuchajcie, przelecę właściwie, fajne jest to z tym cieniem, widzę cień przeszłości, no dokładnie, jak mówiłem, służył on tutaj w szponie, mamy tutaj go golącego się, okej, w sumie szanuję. Mamy go na hamaku, to, to nawet całkiem spoko wygląda. Mamy tutaj, słuchajcie, e, jakiś hełmofon, mamy młodego Baptystę, będę go tak mówię nazywał, niech tak będzie, mamy Pakera, mamy tutaj właśnie nieśmiertelność, mamy, to jest, słuchajcie, świetne, tutaj wygląda troszeczkę w tych okularkach jak Johnny Gat z Saints Row, tylko oczywiście e, Johnny nie był czarny, ale no to akurat możemy sobie pominąć. W sensie Johnny miał po prostu inną karnację, ale generalnie pozę ma taką, że byłbym w stanie przy zmianie lekkiej kolorystyki uwierzyć, że to pochodzi z Rowa. E, tutaj mamy coś takiego, to są manewry, potem mamy porucznika Augustin. E, nie wiem, czy on się tak nazywał, podejrzewam, że tak. Podejrzewam, że on mógł mieć tak na imię. E, chociaż w sumie nie wiem, ewentualnie był to jego jakiś kumpel, ale wygląda, wygląda tak, jakby miał się po prostu tak na, nazywać. E, oczywiście prowokacja tutaj, e, później mamy rozkazy, schemat, no taki standard, potem wybory, no podejrzewam, że chyba to po prostu był on. E, tropiki, potem słuchajcie, mamy symbol, mamy siemka, no to jest akurat całkiem spoko i zbyt silny. No i to jeżeli chodzi o graffiti tyle, oczywiście zobaczymy jeszcze tutaj sobie, słuchajcie, e, uzbrojenie najpierw, złotą broń, ładna złota broń, nie żeby co, prawdopodobnie jeżeli byłbym zainteresowany graniem tą postacią, no to może bym nawet kupił. I mamy jeszcze oczywiście tutaj prezentację zagrania, mamy oczywiście podstawową, takie przycelowanie, no okej, nie jest złe, mamy bezpieczną strefę.
No okej, to jest dużo lepsze, w sensie z, wyko z, wy z wykorzystaniem, okej, okay, tej strefy nieśmiertelności. Dalej, dalej, egzoboty. Egzobuty właściwie. Nie umiem, słuchajcie, czytać tak. Nie wiem, czemu egzoboty właściwie czytałem. Dobra, ale mniejsza z tym, to jest wykorzystanie, słuchajcie, em, jego tych butków rakietowych. Fajna sprawa, naprawdę fajnie to wygląda. Ogólnie, nie wiem, no ciekawy, ciekawy koncept, jeżeli chodzi o mobilność postaci. No i mamy zbliżenia. No okej, w sumie całkiem spoko, w sensie takie, wiecie, przygotowanie do walki, naprawdę fajnie, chociaż e, chyba bezpieczna strefa mi się najbardziej podoba, tak samo jeżeli chodzi o skórki, e, Bukanier tutaj e, wygrał na pewno. No i słuchajcie co, myślę, że jeżeli chodzi o tego bohatera i obczajkę taką, zagraliśmy tutaj tak naprawdę sobie jakieś dwa mecze, czyli no jakieś tutaj cztery rundy wyszły, plus pokazałem wam, jak on tutaj wygląda. Myślę, że na obczajkę generalnie tego bohatera to będzie wszystko. Mam nadzieję, że tutaj przypadło wam to do gustu, w sensie taka może trochę bardziej luźna forma niż nawet zazwyczaj. Natomiast no, mam nadzieję, że mówię, wam się podobało. Jak mówiłem, bohater, którego dzisiaj obczajaliśmy, najprawdopodobniej kiedy to oglądacie, albo już jest na serwerach, albo wejdzie za jakieś dwie godzinki do publikacji tego materiału o dwudziestej, bo przeważnie publikuje osiemnasta, o, a Blizzard albo publikuje we wtorek o osiemnastej, o dwudziestej, albo w czwartek o tych godzinach, więc prawdopodobnie, jak to oglądacie, jest spora szansa, że jest albo wejdzie za niedługo. No i co, i słuchajcie, jeżeli materiał wam się tutaj podobał, no to jak zwykle zachęcam was tutaj do zostawienia jakiejś łapy w górę. No a jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi odcinkami na moim kanale, ogólnie z tym, co dzieje się u mnie na kanale, no to zapraszam was tutaj do subskrybowania mojego kanału na końcu tego materiału. No a póki co, ludziska, ja się tutaj z wami żegnam, tak więc trzymajcie się i cześć!